Siema, z tej strony scyxon i z Minecrafta, widzowie. W ostatnim odcinku skończyliśmy tą yy, fabrykę, widzowie. Yy, I widzowie, w dzisiejszym odcinku zajmujemy się dalej tą dróżką, yy, Jezu, yy, wioską, dokończymy ten domek tylko i lecimy z kolejnym, albo sobie zrobimy w sumie choinkę, tak. W dzisiejszym odcinku sobie zrobimy choinkę, widzowie, bo choinka jest ważna. Widziałem, że były duże wyświetlenia pod ostatnim odcinkiem właśnie z Minecrafta. Cieszy mnie to bardzo. Widzę, że wam się podobają odcinki, ale zostawiajcie, widzowie, te łapki, bo łapki też mi bardzo pomagają i jest mi miło. Yy, czy robić? Dobra, zróbmy całe. Yy, najwyżej później to skończymy. Yy, tak, yy, widzowie, yy, w międzyczasie też yy, biorą sobie pieniądze w, yy, w, na naszym tycoonie, tam wiecie, yy, z Robloxa i widzowie, bardzo się zdziwiłem, jak tam wyszedłem. Nie pamiętam, żebym ja zbierał pieniądze, a miałem tak o pięćdziesiąt trzy miliony. Tak teraz się zastanawiam, czy to jest dużo, czy to jest mało. <laughs> Ci, co oglądają Robloxa, to wiedzą, o co chodzi. Ale coś tak myślę, że to jest mało. W sumie ja mówię, że siedemnaście to mało, ale było dużo. Dobra. Nagrywamy Minecrafta. Ten domek już jest skończony. Yy, I co ja chciałem? A, choinkę. Czy robimy choinkę z takiego drzewa? Czy budujemy sami? Ja bym chyba wybudował samemu. To sobie wyczyścimy. Yy, bo no, będzie mi to przeszkadzać tylko. I jeszcze to. Yy, to cyk, cyk. Yy, to usuwamy. Yy, cyk, a w sumie to spalimy. Albo po co palić? Ale też użyjemy krzesiwa. Yy, szybciej będzie. Cyk. Cyk.
No, jest dobrze. Jeszcze jedno. No, nawet dobrze się to wysadza, dobra. E, w tym miejscu bym e, zaczął budować. I bym to budował na tak o. E, tu będzie wejście do tej choinki. E, tu będzie drabinka, żeby dało się też wejść. To ja bym poleciał może na taką wysokość. Zobaczymy, jak to będzie, widzowie, wyglądać. Yy, bo też nie może być za duża, ale ma być duża. Bo bombki będą duże. Yy, tutaj do góry. Yy, cyk, cyk, cyk. Yy, teraz tutaj. I widzowie, tu przedostatnia ścianka. I dobra, jest to takie. Ja bym chyba trochę dorobił. Tak trzy kratki, myślę, że fajnie by było, gdyby było. Tyle. Yy, tyle tarczy. I bierzemy teraz sobie świerkowe liście. I zaczynamy chyba budowę stąd. I zróbmy sobie kreskę. O. Tak dotąd. I teraz kratka mniej. Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Yy, tutaj. Tu, dobra. Yy, tutaj, dobra. Czy tu mi starczy? Powinno chyba starczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tutaj. Tu, cyk, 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 cyk. I, i tutaj. To zgadza się na razie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. E, Te liście widzę trzeba jeszcze zniszczyć. E, tutaj. E, tutaj. E, tutaj.
Tu. Dobra, tu jest już, widzowie, równo. I teraz tutaj. Tutaj. Cyk. Czemu te liście, widzowie, nie, nie znikają? Wolno znikają. Czyli tak one mi w sumie za bardzo nie przeszkadzają, ale lepiej, żeby ich nie było. Tutaj. No, noż. Tutaj. Czy to nie mają trochę za małe? Dobra, zróbmy teraz na sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Yy, tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu będzie na trzy, cztery. Na cztery zróbmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu zróbmy na trzy. Yy, jeszcze trzy, trzy. Tutaj jeszcze trzy. A tu trzeba to poprawić, bo tutaj raz, dwa, trzy. Yy, tutaj trzy. Yy, tutaj cztery. Cztery. Yy, to niszczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Yy, raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Tutaj raz, dwa, trzy. Yy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Tutaj dwa. Tutaj dwa. Tutaj dwa. Tutaj też dwa. Yy, chyba to nawet dobrze to będzie wyglądać. Zaraz, widzowie, się to połączy wszystko i zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Tu, tutaj, tutaj, tu, tutaj i tutaj.
Yy, bez tego. Yy, dobra, tutaj, tu, tutaj, yy, tu, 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 yy, tu, tutaj i jeszcze jeden bok. Yy, tu jest dobrze chyba tak. Nie, to dobrze wygląda, no. Ile jeszcze? A, jeszcze już jedna, ale szybko. Yy, tutaj. Yy, tu. Już chyba który trzeci może raz buduję choinkę w Minecrafcie. Jakoś nie buduję dużo razy choinek w Minecrafcie. Raczej to choinki rosną same, ale... Yy, tutaj... Tu... I ostatni... Yy, dobra, jeszcze ostatni róg i widzowie, chyba lecimy już ją ozdabiać. Yy, tu... Dobra. No wygląda to tak. Coś bym jeszcze zrobił, tutaj pozmieniał. Yy, tak to zrobimy. I tutaj tak. Yy, bez tych rogów. I tutaj yy, do góry. No, wygląda nawet dobrze. No i widzowie, bierzemy teraz glowstone, czyli jasnogłaz. I robimy jakąś gwiazdę. Tutaj dwa. Tutaj. Gwiazda to ma takie nogi. Tak. Teraz tu. Tutaj. Tutaj. Tu. I tu. Jest dobrze. To na środku. No, jest widzę nawet bardzo dobrze.
Dobra, co teraz? Yy, ozdabiamy chyba z widzowie yy, z bloków tych. Jak to zawsze widzowie się ozdabiało. Yy, blok redstone'a, yy, blok miedzi, kwarcu, yy, jakieś lampki. Dobra, to na początku zróbmy widzowie lampki. Od góry tak do dołu. Tutaj, tu cyk, cyk. I teraz cyk, cyk. I tutaj zobaczymy, jak ona będzie wyglądać y, później sobie w nocy. Bo może być ciekawie. O, tutaj liście zabrakło. Yy, tutaj. Yy, tutaj nadał dwie. Yy, jakoś tutaj, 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 tutaj. Yy, tutaj, jakoś tutaj, tu, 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 tu i tu. A jeszcze jedna, dobra. Yy, I teraz robimy bombki. Czy bombki robić takie, że chyba takie zrobimy. Najwyżej u góry będą widzowie mniejsze. Yy, bo te większe będą lepiej wyglądać. Yy, tutaj jakaś taka. Yy, tutaj. Yy, tutaj blok miedzi. Noż, dobra, niech już będzie ten redstone. Yy, kwarc. Yy, teraz widzę, tam z tyłu można dać yy, miedź. A tutaj yy, diamenciki. Yy, tutaj miedź. Dajmy miedź teraz może. Nie, bo tu jest diament. Dajmy emerald. Yy, tutaj dajmy. Tutaj dajmy miedź. Yy, w tym miejscu jest kwarc, to dajmy złoto. Yy, tutaj dajmy emeralda. Yy, tu jest yy, to, to dajmy kwarc. Dobra. Yy, tu, tu jaksik.
Yy, tutaj redstone, bo redstone widzę też będzie oświetlał to. Yy, tutaj możemy dać emeralda. I lecimy dalej. Tutaj złotko. Yy, tutaj. Ja tu już bym dawał mniejsze. Yy, tu już dajemy widzowie pojedyncze. Yy, bo tu już nie ma miejsca. Yy, tutaj to. Redstone. Diament. Może emerald. Dobra, jeszcze tutaj. Yy, to, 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 to. Dobra, i jak ona się prezentuje? Nie wygląda tak źle. Mogło być, widzowie, gorzej. Tutaj bym coś jeszcze <coughs> dał. Yy, takie coś. Nie, ja bym albo nic. Nie, ja bym chyba już nic jednak nie dawał tam. Dobra, widzowie, to to by na tyle z tego odcinka. Zostawicie suba, łapkę i jak to pozdro.